Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Wielkość człowieka polega na jego postanowieniu, żeby być silniejszym niż warunki czasu i życia. Drodzy uczniowie, szanowni rodzice, nauczyciele, przyjaciele Zespołu Szkół w Nekli. Rok szkolny 2019-2020 niebywale różnił się od poprzednich. Nieprzypadkowo cytuję słowa Alberta Camus, ponieważ wszyscy znaleźliśmy się w nowej sytuacji, która wymagała od nas siły i wytrwałości, szczególnie w ostatnich miesiącach. Mamy za sobą 10 miesięcy wytężonej pracy. Był to rok wyjątkowo trudny. Rok, w którym nieraz trzeba było stawić czoła różnym trudnościom i wyzwaniom związanych z pandemią w kraju i na świecie. To, że nawet teraz nie uczestniczę bezpośrednio w uroczystości zakończenia roku szkolnego z Wami, uczniami, z Waszymi rodzicami, gronem pedagogicznym i zawsze liczną grupą gości, świadczy o osobliwych, niecodziennych okolicznościach. Jako dyrektor szkoły z pełną świadomością i odpowiedzialnością stwierdzam, że wszyscy stanęliśmy na wysokości zadania. Ogromnym wsparciem jest dla nas współpraca z panem burmistrzem Karolem Balickim i wiceburmistrz panią Anną Mizgajską. Dziękuję Państwu za otwartość, konstruktywne rozmowy oraz zagwarantowanie właściwego zaplecza niezbędnego dla prawidłowego funkcjonowania szkoły. Dziękuję pani wizytator Arlecie Nowak, przedstawicielowi Kuratorium Oświaty w Poznaniu, za dialog i drogocenne wskazówki.
Dziękuję Wam, drodzy uczniowie, na pewno za uciążliwą, samodzielną pracę pod kierunkiem nauczycieli, ale przede wszystkim za wysokie wyniki, które osiągnęliście. Gratuluję. Drodzy absolwenci, dzisiaj kończy się pewien etap Waszego życia, ale z myślą, że każdy koniec jest początkiem czegoś nowego, przed Wami nowe wyzwania, doświadczenia, nowe przyjaźnie i nowi pedagodzy. Na szczególne wyróżnienie zasługują dzisiaj uczniowie, którzy uzyskali tytuł prymusa szkoły. Są to Zuzanna Płocka z klasy 8A, Hanna Babraj, klasa 8B oraz Julia Kramska i Elżbieta Bachosz, uczennice klasy 8C. Gratulując różnorodnych osiągnięć, życzę powodzenia w murach nowych szkół. W tym roku do naszej społeczności szkolnej dołączył oddział przedszkolny. Nasi najmłodsi wychowankowie bardzo szybko zaklimatyzowali się w nowych warunkach. Roześmiane twarze 5- i 6-latków dodawały naszej szkole niepowtarzalnego klimatu. 10 miesięcy temu progi naszej szkoły przekroczyli pierwszoklasiści. Drogie dzieci, reagowaliście różnie, czasem płaczem, czasem śmiechem, ale przede wszystkim zarażaliście wszystkich energią i radością. Dzisiaj odbieracie swoje pierwsze świadectwa. Gratuluję odwagi i pracowitości. Słowa podziękowania kieruję do rodziców, bez których trudno byłoby zorganizować nam pracę na odległość. To Państwo wspieraliście swoje dzieci w okresie pandemii i tym samym w czasie edukacji zdalnej. Dziękuję. Słowa uznania kieruję do Rady Rodziców za owocną współpracę, współudział w życiu szkoły, kreatywność i wszelkie działania służące dobru uczniów. W tym miejscu dziękuję wszystkim nauczycielom za wzorową, zdalną pracę w trudnych i zupełnie odmiennych warunkach. Wykazaliście się Państwo cierpliwością, empatią, zrozumieniem i kreatywnością. Praca z Wami jest dla mnie zaszczytem i pouczającym doświadczeniem. Szkoła nie funkcjonowałaby bez zaangażowania osób odpowiedzialnych za administrację i utrzymanie jej schludnego wizerunku. Dziękuję Państwu za miłą atmosferę, odpowiedzialność i dbałość o wspólne dobro. Państwa inicjatywy, chęć współpracy, akceptacja nowych przedsięwzięć są dla mnie niezwykle istotne w kierowaniu szkołą. Dziękuję.
Jednocześnie dziękuję wszystkim podmiotom, firmom i instytucjom, których wsparcie znacząco wpłynęło na właściwe funkcjonowanie naszej placówki. Głęboko wierzę, że okazywana nam przyjazna dłoń i siła serca będą nas wspierać w dalszej pracy podejmowanej dla dobra dziecka. Życzę radosnych i bezpiecznych wakacji.
Kochamy swą ziemię rodzinną, las, pole i słońce nad szkołą. Tak kochać nas Polskę uczyła w piosence poetka nam miła. Konopnickiej miłością my tę ziemię kochamy, my jej bronić pragniemy, my jej wszystko oddamy. W Suwałkach, Kaliszu, Koninie, gdziekolwiek się znajdziesz kolegę, z radością się wszyscy witamy. Piosenkę przyjaciół śpiewamy. Konopnickiej miłością my tę ziemię kochamy, my jej bronić pragniemy, my jej wszystko oddamy.
Jak mawiał Stanisław Jerzy Lec, wszystko mija, nawet najdłuższa żmija.
Za nami kolejny rok szkolny.
Inny niż wszystkie do tej pory.
Czasami bywało ciężko.
Kazali mi powiedzieć, że czasem było łatwiej. No ale jak ja mam mówić, że czasem było łatwiej, skoro zamiast mówić do was mogłam tylko pisać? No fakt. Na pewno było inaczej.
Ten rok był inny niż wszystkie, jednak wy poradziliście sobie jak zawsze. Macie dziś powody do świętowania.
Po tych nowych doświadczeniach pragniemy złożyć Wam wakacyjne życzenia.
Różowych okularów.
Łańskiej fantazji.
I samych słonecznych dni.
Zabawy z ukochanymi pupilami. Gaja, kryj się. Noga. Łap.
Pogody, ale nie w angielskim stylu.
Cudownych widoków.
Tylko ciepłej wody.
Ciekawych lektur.
Radosnej zabawy.
Odkrywajcie nowe szlaki, zdobywajcie górskie szczyty.
Wspaniałych wycieczek!
Kolorowych dni pachnących beztroską.
Wspaniałej przygody. Ja!
Aktywnego i bezpiecznego wypoczynku. Bawcie się wyśmienicie.
Sportowych wakacji.
Dbałości o zdrowie własne i innych.
Niezapomnianych podróży.
Miłych spotkań w gronie przyjaciół.
Czasu spędzonego z rodziną.
Życzymy Wam słodkich wakacji, przepysznych lodów, cukierków i słodyczy.
Wygodnych butów na bezpiecznych szlakach i niech Wam zawsze towarzyszy mapa.
Udanych wakacji i pozdrawiam bardzo serdecznie.
Dziękujemy Wam za zaangażowanie, sumienną pracę, wszystkie wysłane zadania.
Za to, że każdego dnia oswajaliście nową rzeczywistość.
Wierzymy, że wszyscy spotkamy się zdrowi, wypoczęci, pełni sił i zadowoleni w nowym roku szkolnym 2020-2021.
W imieniu samorządu uczniowskiego dołączam się do życzeń. Dziękuję wszystkim uczniom, rodzicom i nauczycielom za to, że wspólnie przeżyliśmy ten trudny dla nas wszystkich czas.
Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram, szóstki i piątki i jedynki nieraz. Uczę się dzielnie od niedzieli do soboty, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki motyw, że jeszcze tylko wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację, wakacje będą znów.
Chodzę do szkoły tydzień za tygodniem, często jest mi dobrze, czasem niewygodnie. Niewygodnie wtedy, gdy się nauczyć trzeba, lecz ciągle po głowie mi chodzi taki temat, że jeszcze tylko listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów. Chodzę do szkoły miesiąc za miesiącem, zaraz będą święta, w święta jest dobrze. Potem już półrocze stopnie każdy widzi. No więc czemu tata chodzi i się dziwi, że jeszcze tylko styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą znów.